Witajcie, moi drodzy. Jesteśmy wieczorkiem na wypadziku nad morze. Patrzcie, tam dwa rekinki, to znaczy goldziki, czyli Sławcio Mustafa Gold i Maciek. Buszują w wodzie, patrzcie te fale. Wiatr trochę wieje, mam nadzieję, że będzie słychać. No nic. Tutaj macie Andrzeja i Olę. Między leżakami sobie człapią. Słoneczko zaczyna zachodzić. Ludzi praktycznie pustka. No ale jest super. Także, kochani, Sławciu! Pomachaj! <laughs> Widzisz. Także czekamy, czekamy, co nam wpadnie fajnego. Pozdrawiam Was z tego włoskiego Miami. Włos mi te stanęły. Moi drodzy, mam taki fajny sygnałek, tak myślę, może jakieś złotko czy coś. A tu jakieś monetka słoweńsko. Poczekajcie. Coś tam słoweńsko. No jest. Fajna. Podoba mi się. Super. Będę Wam zachód słońca pokazywać. Kurczaki. Mam obrączkę, ale co to jest? Mina 8 bije. Zobaczymy, czy to jest szajs metal, czy coś konkretnego. Zaraz się włączam. No kurde, już miałam nadzieję. A tu pisze jakiś Staniels 17. Co to jest, nie wiem. No ale jest super, no kurczę, mam obrączkę. O. I jakaś obrączka już padła. Ja się cieszę. O, wyostrzysz ładnie. Może, o, tak. Paczki, dół wyrywam jak do Chin. No ale się dokopałam. 50 centów. Jest moje. Ale wredne. Tak siedziało głęboko. Moi drodzy, ten zachód słońca, te fale cudowne. Te goldziki na końcu drugiego mola. Tam Andrzej z Olą. Coś wspaniałego. A to mi się fajnie tak.
Tam. Ja i zachód słońca. Super. Ale mi włosy stoją. Zobaczcie. Podmyło mnie. Sorry. Fajnie. Tak, znajduję spinki do włosów, jak ja włosów nie mam. Co ja mam sobie wpinać? Kurczaczki, powiedzcie mi, co to jest? Skala skacze. 1, 2, 1, 2. A to dziwoląg taki. Oj, oj, oj. To chyba będzie cent zarośnięty. A ja już myślałam, że złotko. Niestety. Taki. Wyszłam z wody, bo dopiero znalazłam coś. Ale to mi biło. 6, 7. A coś widzę. Co tam pisze? Nie wiem, jakieś punce są. Zaraz, kochani, zobaczę. Czy, nie wiem, czy coś widać. O, może. Jakieś punce są. Co to jest, nie wiem. Czekaj, muszę tak bardziej. No nic. Zobaczymy później. Ktoś coś zgubił i coś jest. Ale fajne. A tutaj już zaczyna się ciemno robić. Tam Sławciu z młodym, a Ola z Andrzejem. O, gdzie oni są? Kurczaczki. Świetlili nam plażę jak w dzień. Tam młody goldzik. Tam starszy goldzik. No a Oli z Andrzejem dalej nie widać. Oj, oj, oj. A tutaj mam 10 centów. Jest, jest. Witajcie, witajcie. Jak to Sławek mówi, na podsumowaniu z naszego wypadziku po południu już wieczorkiem. To są fanciki Oli. To widzicie, muszeleczki. Jeszcze ładniejsze znajdziemy, bo są piękne. No, coś tam euro wpadło. Zawsze to wypadzik się liczy. A nie byliśmy długo. Może z 2 godzinki? Coś takiego.
Szybko zleciało.
Szybko zleciało. Tu Andrzej. Ten to nakosił dzisiaj. Łaził po plaży między leżakami. No i tak z 10 euro, ponad 10 znalazł. Już to jest Tarnogrodzki. Sławek dzisiaj w wodzie, ale to był odpływ. Tam jeszcze trzeba zobaczyć, co tam to może pokaże. A była nawet i dzisiaj konkurencja, także zobaczymy jutro, może pojedziemy na drugie. Tu widzicie, o, odważnik. Wpadło 4 euro, prawie muszeleczka.
No, moich tutaj erełków to z 5 euro. Czekaj, 2, 4, 5, ponad 5 euro. Te badziewia centy zardzewiałe, jak nie wiem. To mogłoby być sreberko. No ale niestety. Ale jakby nie było. Cieszyć cieszy. Jakiś stainless, coś tam. No ale to już sreberko niby. Dopatrzyliśmy. Punca jest. I niby to ma być 925. W domu jeszcze dokładnie pod lupą popatrzymy, bo to ciężko, ciężko jest ogarnąć. Tak malutkimi literami wbijają, że takie fajniutkie kamyczki ma. No. A, i do z włosów spinki, których ja nie mam. No ale nic. Także liczy się wypadzik. Tutaj macie Sławka. Reszta ekipy się kąpie. A ten Tarnogrodzki Odpoczywa.
Odpoczywa.
Patrzcie, patrzcie. Jakie to wredne. Siedzi na balkoniku, piwko sobie pije, a w oddali szum morza. O, nie wiem, czy słychać. No ale fajnie. No i do następnego wypadziku. Pa! Kuźwa. Chyba Polacy albo Ruscy byli, bo talerz z mikrofalówki zapierdolili. To już niemożliwością. No. Widział kto? No jak? Będę sobie tak okręcić? Ciekawe, czy to działa. Żarówki też zapierniczyli. No, no, no kurde, no, no, no widział kto? Pa, ja chcę świecić pralkę, a tu żarówki brakuje. Prądy też nie działają. Jutro zgłaszamy, bo łóżko... Szkoda, szkoda, że nie nagrane. Chcieliśmy sobie kanapę rozłożyć, to wylądowałam z tyłu za kanapą, bo śruby wszystkie wyleciały. Oj, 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 fajnie. Witamy dzisiaj z nadmorza w Eraclea Mare. O, jak fajnie ptaszki lecą. Takie mamy widoczki. Tu sobie, o, pan wędkarz pojechał. Tam nasi szabrują na plaży. A ja tutaj sobie chodzę koło morza. Także zobaczymy, co wyjdzie. Kupę. Moi drodzy, pierwsza monetka. Tak, to zrywki, kapsle i wszystkiego dziadostwa, że już taka jestem wkurzona, no ale nic, 50 centów jest. Kurczaczki. Po bogatości lecimy, 10 centów. No w końcu, w końcu ulubiona monetka mamusi. W końcu ją znalazłam. Jest, jest dwójecka. No i w końcu wpada też i euro. Jest, jest Leonardo. Kopałam, kopałam i się dokopałam. Jest, kochana monetka mamusi. Patrzcie, jakie bezkresy plaże.
Ale kupa zrywek, kupa wszystkiego. A tam, oj, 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 oj. Zaraz mi wykrywacz w głowę przywali. A tam reszta. Sławek, nie wiem, gdzieś uciekł. Tak zaczęłam trzepać, aż mi sito wyskoczyło. No, 20 centów. Jest. No, jest teraz ekipa w komplecie. A tu z tego dołeczka. Zaraz obok tego, gdzie by była dwójeczka. Ha. A tam bezkresy morze. No i patrzcie. Jest euro w sicie. Super. Patrzcie, jak sobie fajnie leży. Na oko znaleziona. Czekajcie, odsłonię. Nieładna? 10 centów. Fajna. Moja. Jest i łyżeczka. Także będziemy jeść. No to witamy na podsumowaniu. Także poranny wypadzik do Eraclea Mare. I tak, u Oli, ile wpadło, Ola?
11 euro i 20 euro.
No. Patrz, patrzcie, jaka fajna brązoletka. No i to serduszko piękniusie. Ładniusie. No i łopatkę na oko znalazła sobie do kopania. Widzicie? No. I takie piękne, piękne muszelki. Poczekajcie, bo jeszcze Sławek tutaj ma na ręku resztę.
16.
O, jaka ciekawa. No fajne.
Mhm. Piękne kolory, super.
Także troszkę muszelek, troszkę pieniążków. U mnie bida, bo chodziłam wzdłuż plaży, ale tam nic nie pogubili. No łyżkę, żeby się najeść. Hak mundurowy od tego jegomościa. To kawałki jakichś śrubków, badziewiów, a z rewek i kapsli to już nawet nie chcę mówić. Z eurasów to mam, poczekajcie, 6, 7, 7 euro 20, o. Także nie ma rewelacji. Tu Tarnogrodzki, ileś ty natargał, nie chce mi się liczyć. 8 natargał. No i jego słynna moneciarka. No, a te centy to już takie zgnilasy, że głowa mała. A to co to obrosło tak fajnie? Patrzcie. No fajnie obrosło. No. Fanciki Sławcia.
Mhm. Też 8 euro.
I tutaj 8 euro.
200 lirów jakieś. Pierwszy raz widziałem. Może być, że jakieś okolicznościowe.
O, o, o. O, widzicie? To jest 200 lirów.
Ja mam 2 euro okolicznościowe.
No, no fajne.
Ja mam tam. Z Igrzysk Olimpijskich.
Fajne, fajne. Także mamy 200. To żetony kawałek. To na jakieś pewnie tą karuzelę albo do czegoś.
No i ta Bozia. Bozia ślicznusia. Ładna Bozia. No i zawieszka. Jest, jest. Trzeba się cieszyć.
Liczy się.
Liczy się. No i młody. Młody pozamiatał. Ile? 16.
16:00.
No, jak wczoraj 20 centów znalazł po południu, no to musiał nadrobić wieczorem. No, jeszcze dwie piłeczki. O, o. Widzicie? Fajne. No i jeszcze spineczkę do włosów, chociaż włosów nie ma do spięcia. No ale jest, liczy się wypadzik. Dobra, po południu będzie znowu najazd na plażę. Do zobaczenia.